Cześć, z tej strony Shiram, a to jest drugi odcinek serii Zagrajmy w League of Legends. Znów jesteśmy na mapie Halloween Abyss. Ja... Wylosowało mi znów Ziggsa, te, no, tym razem. Yy, w moim teamie jest Nasus, Cho'Gath, Zilean i Jax. W przeciwnym Nidalee, Graves, Viktor, Veigar ze skinem. No, całkiem spoko ten skin. I ze Skarnerem. Widzę, że w moim teamie część się zastosowała do tego, aby mieć flash bariera, czyli ja i Nasus. U nich niestety tylko Skarner. O, jesteśmy w grze. Ostatnio mi zrąbało to trochę ten początek. Ale kij. Jedziemy. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Weźmy dwa razy Q. E, też jest spoko. A czego ja idę sam, ja się pytam. Dlaczego nikt nie... O, oprócz Zileana nie kupuje itemków. Hmm, czy byśmy mieli grać w dwóch? Dwóch carry na linii? Nie, trzech. Trzech, trzech. Dobra, sobie poczekam. trzydzieści F P S jest. Bombki są z X-u. O, cześć chomiku. Mm, przystawmy tylko potionki. Idzie Jaxu, idzie Jaxu. Nasus. Na Nasus. Wake up. Oj, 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 przepraszam, pisałem. A macie, żrejcie moje bomby. A macie. Na szczęście oni hopsają i trochę tam pobiją. Jedzcie. Boję się, obawiam się tego Veigara, szczerze mówiąc. Yy, mimo wszystko może całkiem niezły damage mi zadać. Nawet jeżeli nie będzie strasznie wyfarmiony z tego... Z, z, z tego Q, ale tak czy siak on boli. Kurde, nic nie widzę. A, dobrze, dobrze, dobry flash akurat. Hmm. Eee, tu, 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 tu. Ouch. Włóżmy sobie dwie potki od razu. O wow, no, to boli. Dobrze, to jest powiększony ten, ten. Mm. Szybszy przyrost many. O, alo. Dobry haras, niezły. I leżysz, wiedziałem. Jeszcze z tak klamerskiego sposobu, jak w Gravesa. Ciężko ogólnie tym zabić, tak, tak, bez żadnej przyczyny, tak, tak od, od sobie.
Też chcę killa. Dajcie mi killa również. Ja chcę zabijać, być, być asasinem. Ouch. Veigar zbytnio nie ogarnia, bo widać, że dosyć śmiesznie te stuny stawia. Ma taką szansę od Wiktora, żeby zostawić nam centralnie w ten, swoją klateczkę na, na twarz. Ale nie wykorzystuje tego i to jest na nasze szczęście dobrze. Stro- ze strony jego drużyny to źle. Trzeba zrzucać jakoś ich bombkami. O, jakbym wiedział, że on tam idzie. Dostałby ładną bombkę na twarz. What do you mean? Ładnie, Veigar. Zbierzemy się sobie apteczki. Się, się, sobie. Zbierzemy sobie apteczki. Trochę ta mana nam wzrośnie. No nie wzrośnie, ale wyleczy się. Graves ma takim low H P. Gdybym go trafił taką jedną bombą, miałbym szansę go zabić. No, mógłbym. Ale pusznijmy to troszkę jeszcze, bo trudno mi go będzie zabić bez poku. Omijajmy tych dzid, bo ale czasami mogą zabrać. Wezmę tą, tą. On wziął, kurde. O, i pada. No. Bombki zielone akurat naprawdę mocno harasują. Raz już dzisiaj grałem sobie. I było tylko coś takiego, że zamiast na przeciwnika nakładałem te bomby na siebie. Nawet nie wiem w jaki, w jaki sposób, skoro celowałem na przeciwnika. Może Alt W co chwilę klikałem. Nie wiem. Ouch. Znów. Nie lubię co chwilę dostać harasu na ryjek. Evolve to survive. Macie bombkę na ryjek. A, żadnej apteczki mi nie zostawili? Nie. Hmm, smutne. Smutna buzia. Ouch. Ciebie cofam troszeczkę. Próbuję do tego Veigara zmusić do... O, niezłe low. Trzeba uważać teraz. Uuu, jeszcze większy low. Jak to? On kupił to... Nie, on nie kupił tego. Tylko Gravity Field ma powiększony range. Kurdełe. Kupię sobie troszeczkę hapsa, bo haps zawsze się przyda. Kupimy tą maskę wtedy od razu. Lećmy. Przelecieliśmy nad turetem. Ła. Teraz będę mógł w łatwiutki naprawdę sposób podobijać tych przeciwników, co naprawdę utknął na low. Okej. Kurde, o, moje ulti. Fire in the hole.
Trzeba będzie naprawdę szybko zrobić Rabadona, aby mieć tych, aby mieć A P jak najwięcej. Będę próbował puszować tego tureta za pomocą mojego pasywa, który jest bardzo sprzyjający do puszu naprawdę. Jak ktoś nie wie, to proszę. Co dwanaście sekund następny atak Ziggsa zadaje pięćdziesiąt pięć plus czt-, tam od tego, od magii więcej. To dodaje mi jakby drugi tego, drugi pasek o uderzenia, proszę bardzo, widzieliście. Takie fioletowe. Takie ake. Peace. Spróbuję coś tu zrobić. O, o dlaczego po-, fokus na mnie? Nie. Macie bombkę. A, flash out. Dostał. Nie, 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 nie wejdę w to. Nie ma mowy, żebym w to wszedł. Auć. Chyba poszło ulti, o ile mi się zda... O, akurat przyszedłem. O, dobrze, że zarzuciłem bombkę, inaczej bym nie został, dostał asysty. Spróbuję coś... O, dobrze zrobiłem. Tym razem do... A, to E, to E. Oj, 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 oj. O, ła, to było ulti. W sumie źle puścił to ulti. O, ła, to było dobre combo. Tu G G dla teamu przeciwnego. <clears throat> Uuu, teraz moje ulti by się przydało, naprawdę. Naprawdę moje ulti by się przydało. Zaraz tam przyjdę i spróbuję coś tam ubić w końcu. zero dwa. No, feeder. Kurde. Myślałem, że... What the heck? To było dziwne. Co robisz, Nasusie? Odepchnijcie ich! Kurde! Okej. Źle puściłem tą kulkę. Auć. Spróbuję, żeby to mnie nie zestunowało. Żeby nie dostać, żeby dostać jakiego nie stunów na, na twarzyczkę. O, dziękuję, że gacie, ale nie musiałeś tego robić, szczerze mówiąc. Dobre, mam w końcu fraga, jeja. Dobrze, dobre, moje miniony są spoko. Moje miniony są spoko. Ha, nawet mnie tym nie trafił.
Pist. Hu. Blisko było. Było. Ale nie było. Chyba kogoś trafiłem. Może. To źle zrobiłeś. Ale zawsze coś. Hu. Nawet z dobrym, nawet z mocnym slowem zro zrobiłem niezłego dodge'a. Uuu, prawie, prawie. Minimalnie. A byłby drugi frag, już bym nie był na minusie. Aż tak. Okej. Dobry haras. Chyba kogoś tam zraniłem. Spróbuję jeszcze pod tym split pushem podtrzymać. O, wezmę sobie apteczkę. A nie. Dlaczego zawsze przed moim castem ulta? O, nie lubię tego. I don't like it. Ktoś chyba się zbliża. Albo ktoś już się zbliżył do mnie. Ham, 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 ham. Dobrze, chociaż jesteśmy w tą piątkę. Głupie by było tak z dawkiem grać, ale cóż. A, trzeba kabel od myszki pociągnąć. Mógł kogoś upolować z ultimatum. Ultimatum, ultimatum. Spróbuję tu jeszcze ich trochę podpuszować. Może potem ktoś się znajdzie taki łoś. O. Jej! No kurde, abym się cieszył, jakbym miał dubla w końcu. Tam zrobiłem w poprzedniej grze dubla. O! Nie wiem dlaczego, ale zdążyłem to wyrzucić. Co ten czur robi? Myślałem, że może... Ja bym się śmiał, jakby dostał executa. Czyli spoko będzie, że zbuduję tam trochę pod cooldownu. Pod cooldown. Yy, ponieważ będę miał wtedy bardzo szybko ulti i będę mógł coś... Uuuu! Ale dobrze Nasus, dobrze Nasus. Szybko pułapka. Uhuhuhu. Już myślałem, że dostanę tym asteroidą. No dobrze, ten. Fokusować Veigara to podstawa. No dobrze, oddam koledze, bo naprawdę low H P.
Okej, farma moja. Kolejny stun. U! Ała! Double skill poleciał, no. No, do, dobrze mówi, do, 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 dobrze mówiłem. Tak jakby był zlagowany był. Kupmy sobie Blasting Wanda. I zróbmy szybkiego Rabadona. Wtedy może coś tu zdziałam. Potem zabulę w ten. A ten Holy Holy Grail. Będę miał troszkę cooldownów i będzie spoko. Wtedy już może będę miał trochę mniejszy cooldown na ulti. Bo zawsze cooldown na ulti im jest mniejszy, tym jest lepiej. Dlatego najlepiej grać Akali. Nie idź na sus sam, nie idź sam. W sumie dobrze, idź sam, idź sam. <laughs> Będę może miał fraga. Dajcie mi go wypatrzeć. Nie, zlamiłem ulti, jak całą grę. Won ode mnie, nie, nie chcę paść, dostaw mi apteczkę. Dobrze. Już lepiej. Jak ty mogę nie tego nie trafić? Kurdełkę. I umieram. Mm, dobrze wiedziałem. Ja już chyba dobrze wiem, kiedy będę tutaj umierał. Ja już dobrze wiem, kiedy będę padał. Mind damage slow. To się zmie- nie wiedziałem w ogóle, że się zwiększa slow, jak maksuję u Ziggsa E. Dobrze, że jest w rotacji, bynajmniej. Bynajmniej. Nie, ale ze mnie feeder. Przez wyjąć telefon z kieszeni. Okej. Godzina jaka jest? siedemnasta dziewięć. Okej. Okay. <laughs> Idźmy sobie na lejna, idźmy sobie na lejna. Tu, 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 tu. Nie pójdziecie do mojego koleżki. Dlaczego dałeś mu ulti? Nie wiem, myślisz, że to jakiś, jakiegoś bossa dajesz, czy co? Czy mówiąc to nic nie daje oprócz, oprócz takiego Guardian Angela. O, nawet dobre to było. To było nawet dobre. Weź mi apteczkę, żeby nie mogli się wyhealować szybko. Rzucę im bombę! Jej, double kill! Woohoo! Minimal triple kill. Jej! <laughs> Dobre! I dajcie mi jeszcze kwadrę! Kurde!
Jej, triple. Triple. Gdyby coś tam się stało, mógłbym zaliczyć nawet pentę, szczerze mówiąc. Gdyby tam jeszcze Veigar padł, może jakoś by mi się ten, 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 ten Skarner by mi się jeszcze jakoś nawinął, to może by, bym coś tam jeszcze zdziałał. Dobry haras minami nie jest zły. Wziąłem to za ciebie, bracie. Bum. Nie ma. Bariera. Huh. Miss. Miss of perfection. Auć, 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 auć. Dobra, teraz mogę iść zginąć. Będę więcej hapsa niż wtedy. Już nie, już nie mogę, już nie idę ginąć. Nie, już teraz nie. Muszę się podrapać po nosie. Okej. Apteczka moja, ja ją biorę. Dziękuję. Co tam tam spamisz tymi? Jej! Kolejny frag! Jestem, o, jestem na... Na rampage'u. Jej. Killing spree! Shut down. Jej, padłem, będę mógł kupić itemsy. Uhu. O, Rabadon, jak miło. Teraz będę jeszcze więcej bił z ultimate. Yeah. Ubijcie ją, ubijcie. No kurde, za, trochę za wcześnie. Zeżryj ją, zeżryj ją. Q, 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 and A, and A, and A. Q, and A. Oj, ma tylko inhiba? Ja nie wiedziałem w ogóle. To moje spostrzeżenie. Zawsze spoko. I wygrywają we fragach? To czemu oni przegrywają w ogólnie? Aha, bo pewnie po prostu są pod split pushem, strasznym pushem i w ogóle i T P i T D. I wymykają. Po prostu. Yy, du, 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 du. Okej. Oczko. Niedługo jadę na wycieczkę, więc może wtedy zostawię kompa włączonego. Proszę mamę, aby mi nie wyłączała. Wtedy na pewno wam coś prześlę. Prześlę. No, wtedy na pewno. Yy, Potem może coś, coś nagram, jak będę miał wolne. Jakieś znowu, czy coś. Albo jak będę miał wolną chatę po prostu. Hara zawsze spoko. Kurde, nie harasuj mnie tą burzą śmieszną. Masz lifesteala, won z mojego heala. Co za... Widzieliście to? <laughs> Co za... Co za cham, naprawdę. Eee, nie lagi. Kurde. Co się stało? <laughs> Dlaczego? Chciałem tylko laga. Dobra, kupię sobie to. Możemy grala do końca. W sumie powinienem zrobić jeszcze to. Eee, tak. Jak to to było? Do cholery. Jakoś miałem wcześniej ustawione tego, tego. Żeby to nie było za gigantyczne, ale było całkiem spoko ten sklep śmieszny. Um, interface. Show happy bars. Eee, dobra. Potem się tym pobawię. Jesteś na low. Ty jesteś w sumie na połowie. Ale co to składa? Manamion? Nie, Muramana to już jest. Zupgrade'owane. Jedz moją bombę! Ty też jedz moją bombę! Nie chcę stuna. Dostałem stuna. Yy, jedz moją bombę! Jedz! Ale Achilles mój! O, Facebook się odzywa. Peace! Yeah! I like it. Seems legit. Double kill! Woohoo! Taka mała rzecz, a zawsze cieszy. Nie dam ci uciec. Ale i tak pewnie padnę jeszcze na dodatek. Nie. Nie padłem. Jeszcze prawie zabiłem. Yeah! <laughs> Zabiłem. Killing spree. Unofficial triple. Woohoo. Peace. Takie ładne combo. Teraz mam to siedemdziesiąt osiem sekund. Raz na jednej grze miałem co pięćdziesiąt trzy. Czy co pięćdziesiąt dwa. Kombeło. Macie? Kombeło. A masz kombeło. Auć. Biorę, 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 biorę apteczki. Jadę dalej po apteczki. <laughs> Nic nie widzicie. Tutaj nic nie ma. Tylko apteczki. Cieniosy. Dobre, Jaxu. <laughs> Teraz mogę iść się bić. Mam flasza, no znowu w Facebook.
Flash out? O kurde, dostałem ultem w japę. Okej, kolejny Blasting Wand. Teraz muszę... Zabiorę się za Void Staffa. Hmm. Tak go nie zabijecie. Hmm. Jeszcze tylko sześć sekund. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i możemy iść. W sumie zastanawiam się cały czas, czy nie kupię sobie czegoś na manę w końcu. Na przykład jakiegoś Rod of Ages albo coś. W sumie, że to... to... Nie, no znowu fail. Ale prawie tam wyszła. Aj, ale to prawie, no w końcu. <laughs> Lubię to. Dziękuję, że to bansujesz trzy razy. Trzy. Trzy razy. Nie trzy, nie trzy, tylko trzy. Nie ma. Flash out. O, to ma akurat duży duration. Teraz już chyba nagrywam drugi materiał z rzędu. Ogólnie tak, żeby wam powiedzieć. Nie wiem, dlaczego wam to mówię, ale spoko. A, stunet. Odlatuję stąd, nie ma. Może tam się jeszcze za trzeci zabiorę, ale nie wiem, czy mi się będzie chciało grać Abyssa. Może tym razem będzie Summoner's Rift. Zobaczę. No zobaczymy. To będzie chyba G G. Już powoli będę też z wami żegnał. O, ła! To zawsze boli. To jest zawsze... Jakby to jest... Żeby tego nie pie... O, G G W P. A więc tak, ja się z wami żegrza, że, <laughs> żegnam, żegnam. To był drugi odcinek z serii yy, Zagrajmy w League of Legends na mapie Halloween Abyss. Yy, łapkujcie, subskrybujcie, nie wiem, polecajcie znajomym cokolwiek. Cześć.